Ja mam do ciebie pytanie. Czemu ja nie widzę, ile ja mam życia, ile ja mam many?
No.
Ten obrazek, ile ja mam życia, ile many. Nie widać ich. <clears throat> O Jezu. O, dobra, już się pokazuje, ile ja mam many. Teraz ile mam życia, już się pokazuje.
Mm. W ogóle ja tak powiem, że gram Nasusem, bo zawsze jak ja idę na topa, obojętnie kiedy, to po prostu zawsze trafiam na tego Nasusa i zawsze na tego Nasusa przegrywam. To ja teraz zagram Nasusem i dopilnuję, żeby ten Master przegrał tego topa.
Chyba że ty przegrasz.
No ale znając mnie, to ja właśnie przegram. Ale dobra. Może się, może się przysta- postakuję i zrobię kombaka epickiego.
Dobra, już możesz iść. Iść.
Kabum. Już, już jest stack.
Nie poradzisz sobie chyba. O, na Queen jesteś.
Fajnie mi to ładnie.
Boom. Stopa wjeżdżam. Ej, Master chyba tankował tego red buffa.
No szczerze.
Wytyfy Queen i Ida. Dobrze zestawienie. Tylko kto jest tu supportem?
Boom. Stack.
Jezu, Ania, co Ania robi?
Może jakaś taka, wiesz, nie ten tego. Lag.
Lag.
Sorry. Dobra, easy peasy.
Frag lag. No co za dzida?
Spokojnie, dam nadzieję ci na jedno kół.
A, jak ja nie lubię Nidy. Nida ten podzida.
Kabum. Tak, wychylaj się i tak. Boom. Sztaki, sztaki, sztaki.
Wiesz, co ci powiem?
Moje sztaki.
Damian, zgankuję ci.
Master będzie mnie puszował. No, Master mnie i tak będzie puszował, więc easy.
Zgankuję ci. Nie ma wardów?
Nie ma.
No to dobra.
A, ale fart, ale fart.
Mam nadzieję, że mnie...
Wbił się we mnie, dawaj. Masz slowa? Dobrze. A dobra, flesza spalił.
Dobra, też nie ma. Chyba dobry gang.
No, żebym ja jeszcze slowa miał.
Boże, co ta Ania robi?
Właściwie ci zgankuję po buffie.
Easy, on już potów nie ma.
Właśnie tam będę mógł ci buff oddawać.
Hmm, na razie nie trzeba, wiesz.
Na razie to ja ci i tak bym nie oddał.
Moja komóreczka, co ode mnie?
Niech mnie puszuje, mi to
sto
Zgankuję ci na
pasuje.
procent baterii.
chwilę, dobra?
Puszuj się mnie.
Damian, mam do ciebie pytanie.
Co?
Jakie jest najczęst-, najczęstsze powiadomienie na moim telefonie?
Bani nie ma.
Nie wiem.
sto procent baterii.
Kuba, cofaj.
Dobra.
The best of the best.
Ale no nie bierz mi minionów, panie.
Czemu? Mam nadzieję, że żadny nafiduje liga.
On się to cofa. Nie cofniesz się tu. O, siema Rek'Sai. Z blue buffem.
Ma dużo H P czy low?
Ma full H P, ale kto? Master?
Nie. Rek'Sai.
Rek'Sai full. Widzisz, co tu jest?
Może nie full, ale... Ale coś jeden ma. Czwarty już. A bym ci kiedyś gankował, ale tam Rek'Sai.
Boże, a nie mogłaby udawać awka. Znaczy, że ma laga niby.
Jest master u ciebie na imię czy nie?
Nie, chyba zszedł.
Co za farciara!
Ja pamiętam, jak kiedyś Nasusem grałem, to na topie maksowałem E. Ale to jeszcze dawne, dawne czasy, kiedy... Osiem E.
Ty,
Kiedy byłeś, kiedy
Master.
ale teraz nie ogarnia i to nawet nieźle.
byłeś głupi?
Patrz, jak ona obija. Mój piękny support jak obija lidarkę.
Myślę, że gankuję ci chyba.
Po ganku.
O!
Tam pamiętaj, że ty masz lepiej się w każdej chwili możesz tepnąć.
Wiem.
LOL!
Ale master już zużył tepa, jakby co.
Tak? A on ma tepa?
Dobra.
Ma tepa.
Ja!
Daj mi go, okej?
Postaram się.
Ja nic nie robię, a nie...
Dzięki.
Nie ma za co.
Ej, weźmiesz trochę moją linię, puszniesz? To ja się wrócę.
Nie, ja ci nie będę puszować.
A, idź ty. Dobra, to ja mam szósty i spadowuję.
Tepa masz, weź moczok.
Ale farciara! Dobra, to było.
No. Jak ja gram na Nasusa, mnie babysitują, więc teraz ty, Kuba, będziesz mnie babysitował i wszystko tacy. <clears throat> Mm, buty, buty. Dobra, poczekam na buty.
Ale i tak jestem słabym misinem.
No.
Ta, słaby jesteś. Ty jesteś w ogóle do dupy, Kuba, tym misinem.
To ci nie gankuję.
Sam powiedziałem, że jesteś słabym misinem, Boże.
Jaki skill!
Chyba zgankuję do bota.
I master puszujesz. I co zrobisz? Nic nie zrobisz. Takie życie.
Jak w Madrycie.
Mogłem tego killa ci zaraz.
Mogłeś, ale mi dałeś, bo jesteś dobry.
Kuba, chodź na ganka, pomożesz mi.
Kurde, pingi. Kurde, mać, pingi.
Ej no! Nie!
Bum!
Nie, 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 nie!
Kurde, nie udało mi się. Boom! Dobrze. Nice, nice, nice.
Teraz dawaj na Nidę.
No. Fika, tutaj jest item. Tutaj jest ten.
I po co tańczysz i tak przegrasz?
Nie, to co kiedyś, Jinx. To już nie to samo.
No i Master nie ma ulta.
A ja dwa zero mam. I za chwilę ulti.
Dobranoc panu.
Dobrze.
No i dobrze, śmieć.
Ale ja ci to wykierowałem.
Czu, czuję moc już tego.
Tak, ja ci to wykierowałem.
No, dzięki.
Bo ganki robią wszystko.
Bum. Sztak, sztak, sztak za sztakiem. Gorzej, że ja go teraz puszuję. Ale do bazy się wracać nie będę. Bo nie mam tepa. Się wrócę, jak będę miał tepa. Ja się tak zastanawiam, slow czy E?
Rek'Sai, Rek'Sai. Ale ty go zabijesz chyba.
Siema Rek'Sai.
No jak nie!
Flash, no nie ma flasha Rek'Sai.
Dobra. Fika ma bułafa?
Nie ma.
Ale da.
Nic nie ma.
A no to może, może ma bułafa. Fajnie by było.
Mm, ja wiem, że on u mnie chyba będzie siedział.
To jak będziesz chciał ganka teraz.
Teraz master się będzie na mnie rzucał. Ja się spokojnie cofnę. Nie będę się z nim bawił nawet. Czemu on tak wrzeszczy ten mój? Kurde, nie. Pudło.
Dobra, jak się nie ma bułafa.
To dobrze.
Czyli dla Libat najprawdopodobniej miota, jeśli miał zamiar.
Kogo oni mają na dżungli w ogóle?
Rek'Saia.
Ja go jeszcze nie widziałem ani razu.
No bo u mnie był dwa razy.
To jest Damian, chciałbyś bułafa?
Ja był buffa? A chętnie nawet.
Bo ja mam przy okazji, a ja jestem bez many.
To bym mógł go puszować, bo ja właśnie nie zabiłem Rek'Saia, bo many nie miałem.
Spoko. To come here.
Ej, master. A, warto stawiał.
Come here.
Idę.
Tylko znając, że się teraz jak dostanę blue buffa, to zginę.
Tylko Damian, tylko wiesz co?
No.
Kurwa tak, żeby coś stakować.
Nie! <laughs> Jezu!
Naprawdę.
<laughs> O kurde!
Jak cię?
Te branie blue buffa, Boże jedyny, mać!
Naprawdę, Damian.
Został na dwóch H P! Pozdrawiam wszystkich.
Damian!
Ma woda?
Mawan dostawił.
Aha. No to spróbuję ci zgankować jak od tyłu.
Strzel Damian, strzelam ultem do, G do Queen.
Chyba, że tak postawię na środku, nie?
Co? Ult przebiega koło niej. Ja wiem.
Albo dobra, tam idę.
Ej, dobra, dobra.
O!
Uciekł pod towera. A, nie mogę go zastołować. Dobra, cofaj, cofaj, cofaj.
Ale ulti nie ma.
No. BUM! SZTAK. I bum lash hit.
Ojej!
I bum SZTAK. I bum! Kurna się. E, going to the... Boom!
Chyba jest
Dobrze, że Q bierze mało z many.
no.
SZTAK! SZTAK, SZTAK, SZTAK. SZTAK. Bijemy mastera. SZTAK!
Dobra, niech ucieka już sobie.
Kurczę, trudno mi te uligami zgankować.
SZTAK!
A to dobrze idzie.
Co?
To dobrze idzie.
SZTAK! O kurde.
Czemu nie zmusiliście na węgiel?
SZTAK! <laughs> Dostał nas z Q, uciekł. SZTAK!
O, Leksajek, Leksajek, ja tutaj widzę Leksajek.
SZTAK!
Uuu.
O, mam reda.
Chłopcze, nawet, nawet trochę tam damage'a tam pobił.
SZTAK.
Uuu, Kuba, bu!
SZTAK. SZTAK. SZTAK.
Bu, report Kuba.
Flashnął.
<clears throat>
Dobra, teraz zabiję go jeden po siedem.
Dobra, teraz sobie popatrzymy, może ten gdzieś się tu chyli, tak? O!
No niestety.
No, no, bo, a nie, dobra,
Ej, czemu ja nie mogę zniszczyć? O, dobra.
Mm.
nie miałem go.
Znaczy, że na nie.
Rękawica. Ja się zastanawiam, jakie buty na niego złożyć.
Na niego? Tabi.
Tabi powiadasz? No to posłucham się ciebie.
A i na, na przyszłość, nie? Pierwszy item to, na, to ja kupuję zawsze piersiówkę, ale dobrze ci poszło.
Wiem, że kupię, wiem, że piersiówka, ale ja wolałem pancerz, bo na tego byłem na Mastera. Master! Sorry, ale ty mojego towera nie weźmiesz, panie.
Wytyfy!
Przykro mi to powiadać, ale towera to ty nie weźmiesz.
Czterech mi na idzie już jest. Nie wiem, czy to może ulti, czy chcę odpuszować stąd, czy co.
A tak sobie, Kuba, tak sobie złożyłem.
Ja masz staków. No nawet, nawet.
Ja SZTAK chuje! SZTAK!
To tak chuj.
Super, pota użyję w końcu, którego na początku gry kupiłem.
Iż tak! No i uciekaj, spadaj. Dokładnie, spadywuj mi stąd. Going to the river to pay. Dobra, panu. Yy, to tak oto. Push! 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 Już teraz wiecie, czemu ja nie cierpię na, na Nasusa. Bo tego gunla nie zabijesz.
No bo taki tank jeszcze damage od tego.
To znaczy oczywiście, nie, ja nie mówię, że każdy nie zabije.
O!
Ja nie umiem tego czegoś zabić. O panie, co wy tam robita?
A co ty robisz tylko na tobie? Chodź na mida pomóż.
Puszuję!
A ja tripla robię.
To ja już dawno spuszowałem wieżę.
Prawie kwadra.
O, Kuba trzy trupy.
Bo ja se farmiłem. A teraz pa, jeden raz podeszłem do towera i już go pusznę, nie?
Nie.
Jak nie? Bum.
Damian, co ty na to, że strzelę w niego ultem?
Sztak. Sztak. To dawaj. Bam.
Nie, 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 wracaj, wracaj tam, wracaj, wracaj!
Chodź. Chodź tu.
Nie!
<laughs>
W ogóle H P mu nie zabrało, ale...
Damian, sześć jeden, to chyba dobrze.
Dobra, spadaj stąd.
Damian, sześć jeden.
Chcesz się ze mną dalej bić?
Będę, błagam, biegnij, biegnij, biegnij po niego.
No, też tak myślę.
Eee, ty Damian jesteś.
On i tak we mnie się wbije, więc easy.
Ale bym miał asystę wtedy.
No sorry.
Hydra.
On, on się ze mną bić nie chce, jak dostanie jedno Q. No Nidalka, chodź ci Q wywalę na mordę.
No dobrze ci doradziłem, żebyś Nasusa.
Chodź Nidalka, Q ci na mordę wywalę. Nie chcesz?
Trochę idzie ta runda chyba.
Nidalka nie chce, żebym jej zaybał Q na mordę, to się to cofnę. <laughs> Pudło.
Co to jest zaznaczone na mapie taki krążek czerwony?
Q jedno! Ale cię walnąłem. To Rek'Saia, ta.
Przy...
Rek'Saia.
Sorry, Ksaja.
Bum! No Rek'Saia ten kokon, nie kokon.
Aha.
Siema Queen. To ja spadywuję może.
To ja idę.
To chodź tu, Kuba.
Przecież ty już jedziesz, a mam nie.
Ja jej many nie mam.
To, to trochę wtedy do mnie. Ale nie, ale nie oddam ci chwilę.
Dobrze, i dawaj ją jeszcze. A ja bym chciał asystę mieć. Dobra, ty ją zabijesz już, nie? A dobra, ja się cofam.
Nie. Ale wcisnęła.
Posłaniasz mnie, żebym się mógł cofnąć?
Ale to mi chyba nic nie przeszkodzi.
No mam nadzieję, że nic mi nie przeszkodzi, ale wiesz jak to jest. Dobra, ja się wracam.
To ja ci
<clears throat> Co na niego złożysz?
Na niego? Nie wiem. Sam improwizuję.
A, po, polecę Hart i Hydra. Gdzie jest Hydra? Kiedyś, kiedyś się na Nasusa Hydrę składało, teraz nie wiem jak to jest.
Ty, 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 ty. Nie!
Ej, Kuba, tylko mi tam...
Po co się w ogóle gra?
A ty tam Tribla! Na luzie. Hydry użyj.
Nie mam.
A.
Kuba, easy double kill.
To ty?
No ja.
Chcieli mnie zabić.
To co, dajwujemy ich? Dawaj, Eksaja.
Chcieli zabić Kubę, Kuba zabił ich.
Dobrze. A ja coś tam mam.
Cofnij.
Czemu? Trzeba już
D, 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 D. D, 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 D.
Chodź towera weźmiemy, bo ja mam na Q mocno taki.
D, D.
Kabum!
No na pewno, nie trafiła przecież we mnie.
Bum! Dobrze.
To chyba będzie easy.
Dobra, Kuba, cofnij się już, ja tu...
To chyba będzie easy.
O! No! G G.
Ej, uda mawka, uda mawka. Czekaj, ciekawe czy da się tam dać mawkę.
O, widzę, że...
Cicho, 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 cicho.
Idę.
<laughs> Damiana i tak zrobił.
Łocie!
Wytyfy, co to było?
<laughs> Na! Dobranoc państwu.
No i co?
Dasz mi go? No kurde, człowieczku.
Żartowałem.
Ale mogłeś mi go dać.
Dobra, to ja idę.
Kabum, stak.
Ale Lisin, Lisin plus nasus to nas miazga.
A, znów!
Zostaw mi ją, weź.
Da. Abyś ich przytrzymał.
Dzięki. sześć jeden mam w ogóle. Dzięki Nice Junglerowi, który mi zgankował w... na pierwszych czasach gry.
Ej, chodź.
Idę, idę, idę. Tylko żyj!
No.
Na medytacji go zdjąłem, pozdrawiam.
Widzisz? Jest, to ja jestem kozak.
To już wiem, czemu tak robią Nasusa.
Ja też lubię. Fajnie.
A go...
Halo, dzięki Damian.
A gdzie ty byłeś? A ty tam byłeś, sorry.
Ej, tam w ogóle wpadłem na dobry pomysł. Wiesz?
Mm.
LeBlanc na jednego hita mnie zabrała.
Wpadłem na dobry pomysł. Smok.
Ej, Kuba, help me tu z LeBlanc.
Ale ja się tepnąłem.
A.
Żal, żal, Kuba, żal, zero pomocy, zero help, noob jungle.
A nie mam teleportu. Tak o.
<laughs> Jezu, Damian zostaną. Nie ma telefonu tu.
Nie no, bo ja myślałem, że tepo mam, no kurde, no. Fail lekki.
Co, chciałeś się tepnąć do
No chciałem się tepnąć do bazy. W sensie nie do jakiegoś towera naszego.
Idę na smoka, pomóż mi, Krzysiek.
Ja mam ci pomagać, a ty mi pomagasz?
Krzysiek.
<laughs> Ja, on cię nie słyszy, Krzysiek.
Damian? Widzisz liczbę staty?
Pokaż mi brak staty. dziewięć jeden.
I tak zrobicie.
O.
Na solo ją pojadę, ale jest maną. Bez many to ja jej nie, nic nie zrobię. Może do was i jakiś, uważajcie.
Ja już majtować nie będę.
Ty złodzieju.
Co smok daje? Mm. Smocza potęga. Plus sześć obrażeń od ataku i mocy umiejętności. A, to pozdrawiam was. Ale to jest do końca, czy dopóki nie zginiesz?
To? Do końca.
Do końca gry?
No.
Ej, to to lepsze jest niż ten smok dawniejszy. Ej, lecę, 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 lecę. Krzysiek, cofaj tu. Dobrze, dobrze.
No, co?
Niepotrzebnie się silnąłem, ale...
Co? Teraz się nie boisz, to?
Dostaniesz tego staka, panie.
Tak, chodź.
Czekaj, ja go gonię. Ja go gonię. On dostanie tego staka. To dawaj tu, LeBlanc.
No.
Pięknie. Jeszcze tylko Leskisaja zestakować.
Pięknie Ania zrobiła.
Naprawdę, Nasus plus, Nasus plus trzydzieści piętnaście.
O kurde! Walonanka! Ej, weźcie tu miniony przyprowadźcie.
Ja, ja robię byłafa.
Ej, dasz mi blufa?
Jeden H P. Zobacz.
No widzę, widzę. Widziałem. Kurde. Dzięki.
Queen idzie może do was.
A niech se idzie, ona bota będzie puszować pewnie. Nice.
Idę pomóc dla Ani. Tam gdzieś Queen się kryje.
Stack!
No lepszy stat od ciebie.
Kto?
Ja.
No to mniej lepsze, Boże.
Przecież pewnie wiem, Queen pewnie robi reda sobie.
Wiem. Rozlanym idę.
Nie, czekaj, ja chcę pusznąć.
Teraz się dam pod tanka.
No właśnie.
Mnie na pewno nie rozwalą.
O Jezu.
Co ty tam, Kuba, takie jolo?
Co za...
Jo, to każdy ktoś jo robi.
Kabum!
Damian, zniszczyli ci wieżę, wstydź się.
O kurde. Tobie też.
Miniony, same miniony ci zniszczyli.
Tobie też.
Ale dla mnie nie miniony, tylko Queen.
Kuba, dawaj do mnie! Trochę za jolo.
No. Proszę
Spoko.
Aha, czy ja zostałem.
bili bez nas.
Ja, ja idę pod to. O, mroźne serce. No my joke. Y, wait, all and finish. Patrz jak ja, mój angielski!
To wczorajsze twoje?
Mm.
Dawajcie barona.
A mówiłem do Kuby, żeby dać balona, a Kuba nie.
Bo Kuba to leń.
No bo
Bo Kuba to leń.
byliśmy we dwójkę.
Czekaj. Go Baron!
No jak wszyscy pójdą, to możemy.
No to ja biegam tu na baronie już.
Trzeba będzie smoka zrobić.
Tar, ta, ta. Wytyfy! Zaatakowałem go i sam.
A, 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 Anka, Anka leje więcej niż Nidalka pozy. Ej, dobra, cofnij się teraz Z. Teraz Z się cofnij. Idę, Anka!
O Boże.
Ale naprawdę, Anka to trochę przegina z tym, że wszystkie kile bije.
Jeszcze się hilnąłem, Jezu.
O Boże. Ej, przecież pa Anka ma dziesięć siedem.
Ja trzynaście cztery.
Ej, Lexaj nam bota bierze.
No, Stefan na suba.
Ja się tepnę tam.
Już ucieka.
A, no tak. Tu trochę tam po wałdów się postawię.
Ja będę se puszował po prostu.
Ej, była robi.
Mam pomysł. Słuchajcie, wyjdźcie na Barona, a ja w tym czasie będę ich puszował. Oni się zajmą mną, a nie Baronem. A jak się zajmą Baronem, to ja pusznę.
A Damian? Możemy tylko zrobić tego Drake'a?
To rób tejka. Bo ty sam chyba zrobisz, nie?
No sam sobie. Ale chyba mi pomóc.
Kabum. SZTAK. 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 SZTAK.
Jestem za dobry na smoka.
I SZTAK.
Dobra, na balony zostaje tego.
I SZTAK.
Ale pięknie skściłem.
I SZTAK. I SZTAK. Ej, atakują mnie, Kuba. Help me, atakują mnie.
Atakują cię? Idę. Zabijemy ich.
Dobra, uciekł. Nie, nie tapaj się na nie. Dawaj, bierzemy towerę dalej. Albo nie, wyjdźcie na Barona, mówię, ja będę puszował.
Tak.
O kurde, nie tego chciałem zestakować. Co wy tam jakieś jolo robicie, panie?
Bo ja sam jestem jolo.
Aha. Sur, G G W P.
Ale zabijam.
No nie surajcie.
To w końcu jest nagrywane, więc...
Za krótki materiał będzie.
Nie, materiał nie, dwadzieścia siedem minut, więc... A ja po prostu nie chcę sura.
No.
Okej. Dawaj, Kuba, stankuję to. Go... Albo i nie.
Ja jakoś... Nie mam...
Bierz, bierz tą Nidalę.
Ale myślałam, że nie chcesz.
Bierz Nidalę!
Nie, nie miałam energii na E. Ach.
Epic fail.
Poczekaj, Damian.
Uciekam, easy. Czemu mnie?
Czemu nie?
Damian, my widujemy najmniej w tym teamie. A Z w ogóle zero sześć.
No bez kitu Z zero sześć, o Boże.
Ej, chodźcie tutaj, chodźcie na tego, chodźcie na bota.
Nie, ja, ja idę po Wolafa.
Chodźcie, bota puszujemy. A.
Czy ty chcesz?
No ja puszuję. Ja zginę w ogóle. Wiesz. E,
Damian!
przydałyby się jakieś magic resy. Tylko zastanawiam się, oblicze czy to. Weźmy sobie to. E, powiem tak, o, beze mnie przegrywacie.
Bo się nic nie robi.
No czekaj, Z. U, H, zero, T, M, G. U, A, to. Minus jeden. <clears throat> To by ich healał.
No bo chwila!
Go. Baron.
No to idę na balony.
To idźcie na barona, ja tylko jeszcze odpuszuję topa.
Ale szczerze, Master nie bije tak mało damage jak na pięć dziesięć.
Poszło.
Co?
Master nie bije tak mało damage jak na pięć dziesięć. Znaczy to zależy, jak do kogo.
Eee, Z idzie chyba do was. Mas Master chyba idzie na Barona właśnie teraz.
Damian, czemu ja mam tego supporta, a support nie?
To chodźcie.
Bo widziałem, że on tu biegł gdzieś.
Ach, nie udało mi się sprzedać. Też możemy, bo mam piętnaście, level szesnaście.
To dawaj.
Tylko żeby że tego nie skrzanił.
No właśnie, to chyba skrzani.
No, że to skrzanił!
Boże jedyny.
No, będziesz musiał smajtować, Kuba.
Postaram się. Udało mi się.
Wypidalać. Gońcie ich. Boże, i znowu.
Ja nie mam energii.
Ej, tu jest LeBlanc.
Po co, po co w ogóle za nim nie biegnie?
No, bez kitu, po co za nią biegniemy? Dajecie.
Dobra.
Ty, nasze minionki też mają blue buffa?
<clears throat> Nie, mają barona, jak jesteśmy blisko nich.
Teraz to bijemy na tym balonie. Chodźcie.
Wy, ty, fy.
Chodźcie towera może.
Nie, nie. Po co? Już oni... Nie... A chociaż, no dobra. To... A dajecie te towery już, co się będziemy.
No. Tylko weźcie, zabijcie go. Gdzie ty dwa kile ma?
<clears throat> Dziękujemy, to był meczek Nasusem na topie. Ze mną grał Krzysiek
Cześć. To znaczy pa.
i Kuba.
Cokolwiek.
Hejka.
I do kolejnego.
Naka.